Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Horizon Zero Dawn. Dobrze, słuchajcie, cóż to ostatnio się nam działo? Oczywiście tak, Aloy przygotowuje się do próby, no i Rost się nam gdzieś tutaj zgubił dwa dni przed. Osiągnięto trzeci poziom. Hmm. O, mamy fajne drzewko. Bezszelestny cios. Mhm. Refleks łowcy. Okej. Cichy skok. A, tropicielka, wojowniczka. Karmicielka. Podróżniczka. O, to jest fajne, ale to się przyda, to się przyda później, to rozkładanie zasobów. Aha, dobra, tu będziemy się mogli przyzywać sobie, znaczy zwracać uwagę przeciwników, tak żeby podchodzili do nas. Dobra. Fajne. Ale myślę, że sobie to weźmiemy. Cichy skok. Dobre, skupienie. Trafienie krytyczne. Precyzja. <clears throat> Myślę, że uzdrowicielkę byśmy sobie wzięli też, bo to się przyda. O, to byśmy sobie wzięli. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, musimy poszukać Rosta. No, tu są różne rzeczy do zbierania. O, to jest ognisko. A, no tutaj bo służy nam to do, służy nam to do zapisów. Dobra, zróbmy sobie tutaj zapis. Dobra, niech będzie. Co my tu mamy? Ziółka.
Mieliśmy zapolować dziś rano. Czemu go nie ma? Gdzie on się podział?
Ciekawe, czy ona to sama odłoży ten łuk, czy nie.
Co on tam robi?
O, tam jest.
On po prostu tam stoi. Co się z nim dzieje?
Hmm, tylko jak tam wejść? A, dobra, widzę, okej.
Aloy, jesteś.
Hmm.
Chcesz zostać sam?
Nie. Musimy pomówić. Myślałem o twoim szkoleniu, Aloy. Umiesz polować, umiesz przetrwać. Ale niestety jednej rzeczy cię nie nauczyłem. Chcesz to zmienić?
Oczywiście. Zawsze chłonę to, czego mnie uczysz.
Dzieje się coś bardzo złego. Na szczęście to okazja na jeszcze jedną niebezpieczną lekcję. Musisz być gotowa. Albo zginiesz. Zejdź do obręczy i zbierz części potrzebne do ognistych strzał.
Ogniste strzały? Mówimy o poważnym kłopocie?
Jak już je zbierzesz, spotkamy się tam, przy bramie za osadą Serce Matki.
E, północnej bramie? Na skraju obręczy?
Tak. A teraz ruszaj.
Hmm.
Czy jest coś jeszcze?
Nie, w porządku.
Czy martwisz się tym, co będzie po próbie?
Wszystko będzie dobrze. Ty zostaniesz przyjęta do plemienia, a ja wciąż będę wyrzutkiem. Banitą.
Rost, nawet jak mnie zaakceptują, ja...
Nie pora na to, Aloy. Potem porozmawiamy.
Dobrze. Mam zrobić coś jeszcze, kiedy będę w obręczy?
Ech. Dziwnej gracie przyda się żywność. Jak znajdziesz czas, możesz zebrać dla niej mięsa na tydzień.
Nie miałabym nic przeciwko, jeśli by podziękowała.
Ech, Grata ceni tradycję. Milczeniem przestrzega zwyczaju, nie obraża.
Skoro tak mówisz,
Hmm.
zajmę się częściami, a przy okazji odwiedzę Karsta.
Aloy, każdym wypowiedzianym słowem łamie wszelkie zasady.
No i bardzo dobrze. Chciałabym kupić potykacz, a żaden inny handlarz nie sprzeda wyrzutkowi.
No to weź też amunicję. Dziś w nocy przyda ci się ta broń.
To brzmi ponuro. Dobra, przy północnej bramie.
Hmm. Ciekawe, o co chodzi. Menu misji. Pomów z Gratą. Okej. Okay. Czy to są... A, to jest ścieżka... Aha, dobrze, fajnie zrobione. Że mamy zaznaczone ścieżki do zadań. Okej, musimy zdobyć te ogniste strzały. Znaczy materiały do ognistych strzał.
No dobra.
Coś go naprawdę gryzie. Jeśli myśli, że go porzucę, to się myli.
Zobaczyć mapę. No dobra, widzę. Spoko. O, to był morszczyn. Morszczyn trzeba zbierać. Bo to jest podstawowy składnik strzału. Dobra, będziemy się uczyć wszystkiego.
Obręcz.
Dobra, zapisywanie.
Całe życie nie wychyliłam nosa poza dolinę. To się zmieni po próbie.
Szybki zapis zrobiony.
Dwa dni. Dwa dni i uzyskam odpowiedzi. Dwa dni i dowiem się, kim była. I dlaczego od urodzenia jestem wyrzutkiem. Jeśli to cokolwiek zmieni. Dobra, czas zebrać części na ogniste strzały. Muszę znaleźć stado. Serce matki. Jeszcze dwa dni, a dowiem się, jak jest w środku. Tylu ludzi zebranych w jednym miejscu. Na pewno nikt tu nie bywa samotny.
O! Kurde. Fajne drogowskazy. Idę dobrze? Tak, idę dobrze. Dobrze, ruszajmy więc. Mamy coś. Shop. Zdjęty. Ten też. Pięknie. Jeszcze któryś? Płomień z biegunów musimy zebrać. O! Zdobyto modyfikację broni.
Dobra. Zobaczmy. Mhm, w ten sposób. Modyfikacje. No dobra, jakbym mógł... Okej. Tutaj są fajne rzeczy, które można sobie tworzyć. Pakiet szybkiej podróży. O, tak, okej. I to mi zwiększy obrażenia o dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden procent obrażeń? Kuźwa, to dużo. No, czyli to było wytwarzanie, tu. Tak, okej, dobra, w ten sposób. W wytwarzaniu, a nie w ekwipunku, muszę pamiętać. Dobra. Szybki zapis zawsze się przyda. Nie mam zamiaru... Ktoś tu jest, znaczy coś tu jest. Dobra, jakby to...
Polowanie zakończone. Teraz walka.
Dostał. Dostał.
To nie było ostrzeżenie.
Dobra.
Hmm, modyfikacje. Zwój, mróz. Wow. No, musiałem się trochę... Zdjęty. Zdychaj. Kurde. Muszę więcej ziółek sobie nazbierać. I muszę, kurde, działać ostrożniej, bo będzie kiepsko ze mną. Uzyskano splot maskowanie. O, ziółka, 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 ziółka. Dobra, wszystko zbieramy. Jest i płomień, dobra. Marszczyn, marszczyn, marszczyn. Marszczyn mi się źle, ta nazwa źle mi się, znaczy kojarzy mi się, no. Dobra. Dobra, ziółka. O, jakoś to zaczyna wyglądać, bo kurde się wypstrykałem z tych lecze, le, leczących ziółek. Kamień, zapas pełen, dobra.
Topniejący śnieg kompletnie mnie przemoczył.
Jakaś sugestia, koleżanko? Dobra. Zacznijmy, co ja tutaj mam w ogóle. Hmm, ekwipunek. Okej. Ogień, mróz. Rzadki, niepospolity. Odporność na ogień, ale to jest do pancerzy. Sobie mógłbym tu sobie dorzucić jeszcze jedną modyfikację. Ogień, okej. Dobra, mamy to. No i zawsze to jakieś tutaj nam dodatkowe rzeczy dodaje.
Na pewno się przyda.
Jakbyśmy tak zapolowali na lisa? Z nich też coś można pozyskać, nie? Skóra lisa, mięso, o. W sumie tak, musiałbym... Dobra, wytworzyliśmy sobie. Wow, teraz nie. Zwykłe, zwykłe strzały poproszę. Kurde, nie to chciałem. Nie ten klawisz, przykro mi bardzo. Dzik. Coś tu jeszcze są jakieś zwierzaki? Biegun. O, ten biegun to wygląda dla mnie soczyście bardzo. Leczące ziółka.
Nie dasz rady mnie powstrzymać.
Dobra, biegun załatwiony. Marszczyn. Lecznicze ziółka. Dużo biegunów tu jest, zapolujmy na nie. Kurde, jaki one wzrok mają. Kurde. Szkoda, szkoda, szkoda. Nie wyszło to trochę nam.
No i znów to samo.
Dobra. No polujemy, polujemy.
Całkiem nieźle się bawię. Mam to. Serce bieguna. Tam jest czujka. O, coś tu jest. Strasznie dużo strzałów zużywam, muszę przyznać. A, potrzebuję więcej. Więcej paliwa, więcej ognia, znaczy płomienia, przepraszam. Mhm. No i fajnie, mamy ogniste strzały, ale je sobie zostawię.
Proszę, pomocy.
No już zaraz.
<laughs> Są wkurzone.
Dostał. Zdjęty, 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 zdjęty ładnie. Że znowu kuźwa dziesięć strzał poszło, nie? Tą czujkę trzeba zdjąć. Ładnie. Zdjęty, pięknie. No zaczyna mi się podobać to. W sensie sterowanie postacią jest bardzo przyjemne. Swoją drogą. Dobra, zobaczmy, bo tu koleś potrzebuje pomocy.
Muszę z tobą pomówić.
Chcesz mówić z wyrzutkiem?
Pomóż, błagam. To naprawdę ważne.
W czym więc problem? Noga cię boli?
Nieważne, chodzi o moją córkę. Ma kłopoty. Poszła za złomiarzem przy kolebce. Boję się o nią. Nie mogę nawet wstać, a moja córka zaginęła. Pomożesz mi?
Czemu twoja córka poluje sama na złomiarza?
To przeze mnie. Poszedłem za nim, a on poharatał mi nogę. Ledwie umknąłem, a włócznia została w maszynie. Zrobiła ją Edina, moja przyjaciółka. Ona odeszła rok temu. Jest bardzo ważna dla Arany. Dlatego ruszyła za złomiarzem.
Dobra.
Wiesz, że matrony mogą cię wygnać za rozmowę ze mną, prawda?
Nieważne. Szukałem jej sam, ale nie dałem rady. Znajdź ją, dobrze? Przyjmę każdą karę, jeśli ci się uda.
Okej. To jeszcze możemy pogadać.
Więc Arana poszła do kolebki matki?
Na południowy wschód. Zabroniłem jej tam iść, ale po śmierci matki jest nieznośna. Popatrz na mnie. Wdowiec kaleka. Ojciec, co zgubił córkę. Proszę, pomóż mi to naprawić.
Hmm. Dobra, pomożemy mu, nie?
Zrobię co w mojej mocy.
To dla mnie bardzo ważne. Błagam cię.
Okej. A, główne, poboczne zadania. Dobra, na razie zróbmy to zadanie. Hmm, to tutaj po blisku. Czyli bez większego problemu to ogarniemy sobie. Lis. Gdzie on zniknął? Gdzieś mnie ten lisek zniknął, no. Czujka. Zbieramy fanty.
Tam jest ten biegun, którego zraniłem. Można by go było spróbować dobić, nie? Jest załatwiony. Wow, jak nagle pogoda się zmieniła. O, czwarty poziom. Się nam wbił bardzo ładnie. Co my tu możemy sobie teraz ogarnąć? Weźmy to, żeby nas nie było tak słychać. O, to by można było też sobie wziąć. Ale spokojnie, wszystko w swoim czasie. Nam nas woła nasze zadanie. Potrzebujemy ziółek. Hmm, kamień.
To musi być Arana. I ma kłopoty.
Pomocy! Niech mi ktoś pomoże! Utknęłam tu!
Mam go. Tam są dwa.
Widzieli mnie. No to jedziemy.
No kurde, dostań. Ładnie.
Dziękuję za ratunek przed maszynami.
Proszę cię bardzo. Zaraz z nią pogadam. Musimy za niedługo kończyć odcineczek. Bo muszę wychodzić do pracy.
Masz chwilę na rozmowę?
Tak, już idę.
O, przydatne.
Dzień dobry.
Dziękuję ci. Myślałam, że te czujki rozerwą mnie na strzępy.
Wysłał mnie twój ojciec. Czas wracać.
Tak myślałam. Ale nie wrócę, dopóki nie odbiorę złomiarzowi włóczni matki.
Hmm, hmm, hmm. Kolejne zadanie.
Twój ojciec bardzo się martwi.
Martwi się za każdym razem, jak odejdę na dziesięć kroków w krzaki.
Słuchaj, nie chcę cię stracić, Arano.
Wiem, ale naprawdę mógłby nie krzyczeć tak często.
Włócznia.
Ta włócznia wiele dla ciebie znaczy.
Matka zrobiła ją krótko przed śmiercią. Nie wierzę, że ojciec ją zgubił.
Nie chciał tego. Złomiarze są niebezpieczne.
Wiem, ale nie mogę znieść myśli, że już jej nie odzyskam.
Okej.
Jak znalazłaś się na drzewie?
Wytropiłam złomiarza w okolicy. Dojrzałam go nawet, ale wtedy wykryła mnie czujka i wezwała stado. Na wszechmatkę. Nie jestem dość dobra, by odzyskać włócznię, prawda?
Pomożemy jej, nie?
Poszukam twojej włóczni.
Tak? O, dziękuję.
Twój ojciec szukałby cię dalej, gdyby nie noga. Znajdziesz go na południe od serca matki.
O nie. Dobrze, pójdę do niego od razu. Dziękuję.
No i pięknie, dobrze. Moi drodzy, tutaj będziemy kończyć przy tym ognisku. Słuchajcie, dziękuję wam za wasze komentarze, oceny, subskrypcje. No i cóż, słuchajcie, trzymajcie się, hej i do następnego. Na razie.